Co te pieski robią? No wstawaj! Kuba! Kuba! Bierz piłeczkę. Zostaw! Zostaw! Wrzuć do koszyczka! Zuziu, wrzuć piłeczkę do koszyczka! Zuzia! Wrzuć do koszyczka piłeczkę. No ślicznie! Piłeczka w koszyczku. A teraz daj Kubusiowi piłeczkę. Daj piłeczkę Kubusiowi, daj. Kubuś chce piłeczkę. Daj Kubusiowi, no. No daj. Nie. Lepiej w koszyczku. No dobra. Idziesz do babci?
Cudaś! Cudaś! Chodź do babci. Chodź! Chodź! Cudasiu!
Za Kubusiem sobie idę. Uciekła piłeczka. Po schodach nie może sama. Kończymy filmik, bo Zuzia ucieka. Pa, pa!